Dzień dobry, drogie seniorki, drodzy seniorzy. Nie każda osoba dojrzała życzy sobie tak siebie nazywać, ale dziś, wybaczcie mi, właśnie tak was nazwę. Chciałabym wam życzyć dobrych, zdrowych, ciepłych świąt. Żebyście odetchnęli, żebyście z nadzieją spojrzeli na przyszły rok. Jestem pewna, że już iskierki nadziei na zmianę obecnej trudnej sytuacji są przed nami. Ten rok 2020 pokazał nam, że może być trudno, ale też pokazał, że są ludzie, którzy w chwili problemów, w chwili wyzwań chcą się mobilizować, chcą sobie pomagać, chcą szukać tych, którzy potrzebują ich wsparcia. Między innymi powstała Telewizja Senior, więc jest to na pewno wielka dla Was radość. Dlatego jeszcze raz życzę Wam wszystkim dobrych świąt, żebyście pamiętali, że jesteśmy z Wami, żebyście w trudnych nawet chwilach otworzyli sobie może nasze kolędy. W przyszłym roku, żebyśmy się spotkali na różnych imprezach, które już będą otwarte, no i na balu seniora. Wszystkiego dobrego.
Jest taki dzień, bardzo ciepły, choć grudniowy dzień, zwykły dzień, w którym gasną wszelkie spory. Jest taki dzień, w którym radość wita wszystkich. Dzień, który już każdy z nas zna od kołyski. Niebo ziemi, niebu ziemia, wszyscy wszystkim ślą życzenia. Drzewa ptakom, ptaki drzewom, tchnienie wiatru płatkom śniegu. Jest taki dzień, tylko jeden raz do roku. Dzień, zwykły dzień, który liczy się od zmroku.
Jest taki dzień, gdy jesteśmy wszyscy razem. Dzień, piękny dzień, dziś nam rok go składa w darze. Niebo ziemi, niebu ziemia, wszyscy wszystkim ślą życzenia. Drzewa ptakom, ptaki drzewom, tchnienie wiatru płatkom śniegu.